<laughs> Dobry wieczór. Dobry, dobry, dobry piątkowy wieczór. Zaczynamy ostatni weekend marca. Wiesz, Gucio, o tym, że to jest ostatni weekend marca i piątek, piąteczek, piątunio, a nawet dla niektórych piątolongo. Witamy w ostatni weekend marca. Jesteś gotowa? Jesteś gotowy? Na pewno jesteście gotowi. Zatem przyłącz się. Zaczynamy. Zaczynamy od mini nawyku. I co nas czeka? Krótkie szczotkowanie, krótkie nitkowanie, czyszczenie języka i irygacja dziąseł. Zatem szczota w dłoń i krótkie czyszczenie. Mini nawyk. Raz, dwa i od wewnątrz trzy. Dół. Raz, góra i od wewnątrz. I już mamy pół mini nawyku szczotkowania. Raz, dwa, trzy. Od wewnątrz. Raz, dwa, trzy. Mini nawyk. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. <laughs> I góra. Raz, dwa i trzy. Dobry, dobry wieczór. Dobry, piątkowy wieczór. W ten sposób mamy szczotkowanie za sobą. Ostatni piąteczek marca 21 roku. Jaka wiosna. Czuję się wiosnę wszędzie. Mini nawyk, tylko niteczka wchodzi między zęby, na ząbek, o tutaj ząbek, o i w dół. Brudne na prawe z lewego czyste i niteczka. Koniec! Już po nitkowaniu nie ma nic więcej. Zobacz, jak szybko ci to idzie. Już masz mini nawyk za sobą. 3 kroki po czyszczeniu języka jesteś. I teraz irygacja góra, dół, irygator, wewnątrz i wewnątrz, dół. Dobry, dobry wieczór, kochani. Widzę, że nas przybywa. No i zapisujemy mini nawyk w dzienniku sukcesu. W związku z tym wszyscy, z którymi się już żegnam, absolutnie przygotujcie na jutro olej słonecznikowy, nierafinowany. Potrzebny nam będzie do mini spa. A czekając na pełną higienizację, zapraszamy naszego dentystę, twojego dentystę.
Dobry wieczór. Miałem opowiedzieć o rodzinie Próchniaków, ale się tak spracowałem, że nie opowiem. Dobranoc Państwu.
To był Twój dentysta. Spracowany, rozpoczynający weekend Twój dentysta. I tym miłym akcentem przejdźmy do pełnej higienizacji czterokrokowej, 15 lub 20-minutowej. Gucio, szczotkę podaj, pastę jeszcze proszę. Zaczynamy. Ząbka na ząb i raz, dwa, trzy, zmiana, raz, dwa, trzy, zmieniaj powierzchnię zęba na trzy, raz, dwa, trzy i zmiana, raz, dwa, trzy, zmiana, raz, dwa, trzy, zmiana, raz. No i super, poszło Ci świetnie. I teraz żujące, lecimy na żujące. Raz, dwa, trzy, zmiana, raz, dwa, trzy, zmiana, raz, dwa, trzy, zmiana. Ok, i teraz od wewnątrz jeszcze. Ja sobie troszeczkę dodam, troszeczkę pasty dodam, bo na mini nawyk mi poszło. I uwaga. Raz, dwa, trzy, zmiana, raz, dwa, trzy, zmiana. I od wewnątrz, szczotkując, pamiętaj, uważaj, ustawiaj sobie szczotkę pionowo, od kła do kła, dobrze? Wymiatasz wtedy dokładniej. Raz, dwa, trzy i zmiana. I raz, dwa, trzy, zmiana, raz, dwa, trzy, zmiana, raz, dwa, trzy, zmiana, raz, dwa, trzy i zmiana. I super, wnętrze już masz wyszczotkowane. Od kła do kła, góra, a teraz dół. Trzonowce, od policzka, raz, dwa, trzy. Jesteś w pełnej higienizacji i trochę to musi nam zająć, tak? I raz, dwa, trzy i kolejny ząbek. Już jesteśmy blisko jedynek, już zmierzamy do jedynek. Dobrze Ci idzie. I raz, dwa, trzy i zmiana. Super. Teraz od wewnątrz, znaczy nie, jeszcze żujące. A, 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 a. I zmiana. Gucio, co masz za piosenkę dzisiaj? Co masz, Gucio, kochany, za pioseneczkę dzisiaj dla nas? O? <laughs> Nie ma? Aha. Nie przygotowałeś się, nic nie szkodzi. Zaraz wyjmiemy coś z plecaczka jakiegoś, no. Aha. No a może znasz taki szlagier nie rockowy, nie popowy, no nie z muzyki klasycznej, ale ty szczotkuj, szczotkuj. Mhm. I od wewnątrz, i pionowo. Raz, dwa, trzy, no.
I co to będzie dzisiaj za hicior? Ulubiony hicior Polaków. Z którychś tam lat. I uwaga. Na, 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 na i góra. Lewa, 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 la. La, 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 la. Co to za hicior? La, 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 la. La, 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 la. La, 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 la. La, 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 la. No dobra, i jeszcze żujące góra. Aha, z plecaczka, tak? Że z plecaczka. Z plecaczka pioseneczkę Gucio przyniósł tutaj w plecaczku. La, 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 la. La, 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 la. I pionowo, pionowo. A, słuchaj. Super ci idzie. I teraz dół, jeszcze dół, szczotkujemy. Lewy dół. I zaczynamy. La, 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 la. La, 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 la. No i co to za muza? Nie rockowa. Chociaż bardzo lubimy rockową muzykę. Aha. <laughs> Nie, niepoważna, nieklasyczna. Absolutnie nie. I od wewnątrz. Raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy, raz. <laughs> Krzysiu, tak. Oczywiście masz rację. I wyszczotkowane zęby. Przepięknie. Teraz niteczka. Urywaj niteczkę, nawijaj na lewy paluszek niteczkę. Potem to, co zostało, końcóweczka na prawe. No i lecimy sobie na ząbeczki. Aha. O, przytulasz się do ząbka i nitką po zębie, po ścianie zęba. Absolutnie nie przecinaj dziąseł. I następny ząb, o, do ząbka się przytul. I po zębie. Pięknie ci idzie. I teraz oczywiście lecimy sobie ze wszystkimi ząbkami. Przyłącz się. Nitkujesz? Szczotkowałaś? Szczotkowałeś? Mhm. Przyłącz się. Koniecznie. Koniecznie wspierajmy się razem. Wspierajmy się razem, bo razem jest, no, powiedziałabym, przyjaźnie, motywująco. No, jesteśmy wtedy wzmocnieni. Lewa, jak ci wygodnie, albo dół i po zębie. No i trzonowce. I trzonowce.
No i prawa. Dół. Ok. Ok. No tu teraz jeszcze trochę nitki trzeba tak dobrać. Tamtą już zużyłam, wyrzuciłam i teraz niteczka nam jest potrzebna nowa. Jeżeli tak urwiesz taki wielki kawał, to już nie marnujesz czasu na nawijanie ponownie na paluszek. No i trzonowce. Trzonowce. No i co to był dzisiaj za szlagier? La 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 ha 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 ha. Nie rokowy szlagier, nie popowy. Dan, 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 da, dan. Trochę mi przeszło w inny szlagier. <laughs> Dobra, teraz dół. Aha. I dół. I lecimy też z trzonowcami. I proszę. Mhm. Szczotkujesz i nitkujesz. W ten sposób masz już 5 ścian każdego zęba wyczyszczonych z osadów po całym dniu. Więc gratuluję. Jest już fantastycznie. 2 kroki. Teraz trzeci krok i czyszczenie języka. Czyszczenie języka, tak jak Gucio pokazywał, no ze 4 razy. Delikatnie, żeby nie szarpać języczka, nie drapać, nie ranić i wszystko. Masz już 3 kroki. Było szczotkowanie, nitkowanie, czyszczenie języka i teraz irygacja. Irygacja kieszonek dziąsłowych. Bicz prosty. Mhm. Jak irygujesz kieszonki dziąsłowe, to absolutnie możesz też przestrzenie zębowe sobie przemyć. Możesz też ząbki od wewnątrz, przestrzenie jeszcze raz. Oczywiście kieszonki dziąsłowe są umieszczone nie tylko w przedsionku, tak, czy przy policzku, ale też od wewnątrz. Więc irygator trzeba też włożyć do wewnątrz. Mhm.
Witajcie kochani, witajcie, dołączacie, dołączacie, wpadacie, wypadacie, ale bardzo dobrze. Mam nadzieję, że... Dziękuję, Gucio. Mam nadzieję, że wszyscy macie szczoty w dłoniach. Jak to może być? Zaczęłam od innej piosenki i skończyłam na innej piosence. Jeszcze raz spróbuję. Jeszcze raz spróbuję od wewnątrz teraz irygacja i zobaczymy, połączymy dwie piosenki znowu ze sobą. I teraz w dół, guziczek u mnie i już, ja tak nawet pokażę, dawno nie pokazywam, strumień stożkowy, o, a dzieje się, fajnie, jest dobrze. I strumień stożkowy pójdzie sobie teraz na dziąsła. Kieszonkę dziąsłową masz tuż przy koronie zęba, czyli czyściliśmy takim ruchem kołyskowym, biczem prostym, to co tam w tej kieszonce dziąsłowej się uzbierało po całym dniu. A teraz irygacja polega na tym, irygacja dziąseł, czyli masaż, znaczy irygacja kieszonek dziąsłowych, ok, było czyszczenie, a teraz jeszcze masaż dziąseł, czyli tym strumieniem takim stożkowym, bądź też strumieniem prostym, który posiadasz, to robisz takie kółeczka nisko tu, o, nisko na dziąsełku, nisko. La, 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 la. Na, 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 na. Połączyło mi się dwie piosenki. Połączyły mi się dwie piosenki. To jest niebezpieczne tak trzymać taką dużą ilość wody w jamie ustnej. Ale przeżyłam, jest wszystko dobrze. <laughs> Chcę na Was patrzeć. Chcę patrzeć na Ciebie, jednocześnie irygować dziąsła i właśnie za dużo mi się zbiera wody, ale już.
Piątek, piąteczek, piątunio i 4 kroki higienizacji jamy ustnej. <laughs> Ósmej. Jamy ustnej za nami, za tobą. Jesteś taka dzielna, jesteś taki dzielny, proszę, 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 wpisz w swój dziennik sukcesów higienizację dzisiejszego wieczoru. To jest sukces, twój sukces. I oczywiście nie zapomnij o życzliwościach, wdzięcznościach oraz przekonaniach, które towarzyszyły Ci dzisiaj w dniu 26 marca 2021 roku. <laughs> No i w ten piękny piątkowy wieczór, rozpoczynający ostatni marcowy weekend, pragnę Cię zaprosić na niedzielne spotkanie. Jutro jeszcze to powtórzę. Oczywiście cały weekend będę dawać znać, że zapraszam Cię na szczególne niedzielne spotkanie. Oczywiście o 20:00. Już w niedzielę gościem specjalnym Twojej higienistki będzie Basia Skiba. Basia Skiba, zawodowo kobieta spełniona. Od lat związana ze środowiskiem stomatologicznym. Prywatnie szczęśliwa żona, cudowna mama Rozalki i Amelki, cudownych dziewczynek. I właśnie Basia Skiba przedstawi nam wszystkim metodę higienizacji dzieci w wieku przedszkolnym oraz dzieci w wieku szkolnym do końca 11 roku życia. Takich dzieci właśnie mniej więcej, w takie dzieci w takiego przedziału wieku zapraszamy oczywiście z opiekunami, z rodzicami, z rodziną. Myślę, że jutro jeszcze szczegółowiej troszkę przedstawię to, co nas czeka w niedzielę, ale koniecznie zarezerwuj sobie ten wieczór niedzielny dla mnie, Twojej higienistki, która wraz z gościem specjalnym, cudowną osobą, cudowną kobietą, Basią Skibą, będzie przekazywać Tobie pewną metodę, pewną wartość dotyczącą higienizacji jamy ustnej naszych małych skarbików. <laughs> I będzie pięknie. I znowu będzie pięknie. Także piękny weekend przed nami. A dzisiaj już wszystkiego dobrego i jak najbardziej spokojnego, piątkowego wieczoru. Dobranoc.